Forum Liderów Innowacji to jest taka inicjatywa, którą wymyśliliśmy już przeszło dwa lata temu i chcieliśmy zorganizować, żeby spotkać ludzi, którzy zajmują się innowacjami, bo właściwie menedżer innowacji to jest dość nieznany jeszcze i ciągle nowy zawód.
Forum Liderów Innowacji to przede wszystkim sieć i network dla osób, które chcą wymienić się doświadczeniem, chcą się od siebie uczyć nawzajem. To doskonała inicjatywa, która daje przestrzeń do rozwoju i pozwala osobom, które chcą wejść w ten świat, a nie tylko już w nim są, uczyć się i rozwijać.
W tym roku otrzymaliśmy nagrodę Novitatis dwa tysiące dziewiętnaście, przyznawaną dla liderów innowacji. Ja mam przyjemność reprezentować firmę Warsaw Genomics. Jesteśmy taką jednostką, która czyta geny każdego człowieka po to, żeby znaleźć w nich przyczyny chorób, na które już chorujemy albo na które możemy zachorować w przyszłości.
Ta nagroda była dla mnie zaskoczeniem e, i bardzo miłą przyjemnością. E, Akurat w piątą rocznicę Objęcia stanowiska dyrektora Biura Innowacji w P K O Banku Polskim. To tym bardziej dla mnie miłe doświadczenie i, i miłe zaskoczenie. Wydaje mi się, że ta nagroda powinna być skierowana tak naprawdę do całego zespołu innowacji P K O Banku Polskiego.